Witam, dzisiaj jesteśmy nad Odrą. Wybraliśmy się połowić troszkę z brzegu. Mieliśmy inne plany, bo mieliśmy wybrać się dzisiaj nad jezioro, ale niestety poranny deszcz zmienił nasze plany. Rozpogodziło się trochę, zrobiło się ciepło, tak więc postanowiliśmy wybrać się nad rzekę, poszukać jesiennego drapieżnika.
My próbujemy tutaj ciągle złowić jesiennego drapieżnika, a wy zobaczcie sobie kilka scen z naszych wypadów na ryby ze środka tygodnia.
Wybraliśmy się dzisiaj na krótki wypad nad rzekę, na nasz odcinek Odry. Spróbujemy porzucać za sandaczem, za szczupakiem. Ogólnie ostatnio z rybami słabo, nic nie można namierzyć, pogoda wariuje. W nocy lekki przymrozek to napawa optymizmem, no ale zobaczymy. Sprawdzamy te głębsze rejony, które znamy z naszych wypraw na łodzi. Na razie nic się nie dzieje. Zmiana główki. Szukamy dalej.
Coś przyciąłem, ale jeszcze nie wiem co. Na lekki zestaw.
Na co, na jaką przynętę?
Obrotówkę.
Na lotówkę.
Za okoniem rzucałem. Powiem ci, bez brania, bez zacięcia jest ta ryba. Ale szczupak mały i ma całą przynętę w pysku, zaraz będzie po temacie.
Nie, może nie.
No to będzie fart, jak go wyjmę, Paweł, bo zobacz, on ma obrotówkę całą w pysku. Wystaje.
No akurat na łączenie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Oj. Oj, przeciął. No niestety obciął.
Przeciął?
Bywa i tak.
No, to by pomyślał, nie?
No.
No trzeba stalki zakładać.
No trzeba, trzeba. No niestety szczupak poszedł, dlatego że miał głęboko przynętę w pysku połkniętą tą obrotówkę, ja stalki nie miałem. Podprowadziłem go wysoko do siebie i wędkę do góry wziąłem, żeby ta obrotówka wystawała mu z pyska, no ale niestety wiadomo, jak się szczupaka holuje tak siłowo do góry, to robi świecę. I zrobił świecę, no i poszedł. Zakładam stalkę.
Okoń będzie? Czy za plecy coś? Co to jest?
Na plecy też.
Tak. Krąp chyba. Mhm. Ale widać, że jest tu ryb dużo.
Ty, no wiesz co? Ja jestem chyba w tym najlepszy. No za każdym razem ryba za plecy.
Za kapotę?
No.
Mistrz kapoty jesteś.
A jeszcze kurde się.
Jeszcze ukułem się. Kupę drobnicy.
Master w kapota. Taki to by powinien być okoń wielki.
Tak. Aż hamulec ci zagrał.
No. Poszedł.
Pasiaczek. Płynęliśmy taką zatoczkę, zobaczyliśmy, że drobnica ucieka. Okazuje się, że to konie ganiają. Też fajne jesienne drapieżniki. Ten już jest też fajny. Fajnie się nastroszył. Ładnie ubarwione. Wypuszczamy i próbujemy dalej. Żeby wam pokazać rozmiar niżówki, jaka jest na Odrze. Zobaczcie sobie tutaj takie miejsce. Przy normalnym stanie wody to miejsce jest całkowicie zalane i przez te kamienie przelewa się woda. A teraz dużo, dużo brakuje. Co zmieniasz?
Zmieniam, nic się nie dzieje. Trzeba kombinować. Na wobler nic, można gumę.
Jesień ma swoje kaprysy. Mimo że jest to pora roku najlepsza dla wędkarzy spinningistów, ryby mają ogromne żarcie przed nadchodzącą zimą, to nie zawsze wraca się z rybą. Musicie o tym pamiętać i pewnie nie jeden z Was się o tym przekonał, że bardzo często wraca się o kiju. Mimo tego nie można się poddawać. Trzeba chodzić, łowić ryby. W każdej chwili może trafić nam się bardzo fajna rybka, jakaś niespodzianka. Dlatego warto być nad wodą jak najdłużej, jak najczęściej jesienią. Co założyłeś?
Dragon Fatty, bodajże trójka.
Gruba?
Tak, bardzo mięsisty ogon. Zamiata na boki.
No powiem Ci, może tutaj dobrze być.
No zobaczymy. Spróbujemy, co to jest. Fajnie chodzi w wodzie. Dosyć ciekawie.
Mamy przed sobą bardzo głęboki basen między główkami. Przy tej ekstremalnej niżówce jest tutaj spokojnie 3-4 metry wody. Dlatego wybraliśmy to miejsce do poszukiwania jesiennych drapieżników. Ryby lubią być zgromadzone właśnie w takich miejscach. I właśnie tutaj będziemy próbowali. Udało się coś zaciąć. Walczy jak szczupak.
W opadzie?
Tak, opadł. Tak, szczupak. Ale płytko siedzi. Nie wiem, czy nie zejdzie. Dobra, cała guma wystaje. Jeszcze się obwinął stalką. Odłożę sobie okulary na bok. Chodź tutaj, szczupaku. Muszę poluźnić sobie trochę. Spokojny jest, bo ma pysk. Teraz dopiero zaczął walczyć. Fajny szczupak. Gruby odrzański.
Patrz, ma owinięty, stalka mu się owinęła wokół pyska i dlatego taka cisza była, tak słabo szedł, tak słabo walczył.
Cisza taka.
Ale łyknął ładnie. Taki oto szczupak. Zwracamy rybie wolność. Niech rośnie. Bo szczupaki właśnie takie przyszliśmy dzisiaj. Tutaj. Ryba żyje, będzie rosła dalej. Może spotkamy się z nią przy następnej okazji. Patrzę, co by tu założyć. Szczupak wziął na seledyna, ale zerwałem przed chwilą tą przynętę. Może spróbuję na białą z seledynowym grzbietem. Kończymy na dzisiaj łowienie. Udało się złowić jednego fajnego szczupaka. Poza tym bez brań. Fajna rybka. W końcu udało się go złowić. Nie zawsze jest, że w pierwszych rzutach biorą ryby. Trzeba niekiedy wychodzić za tą rybą. Udało się, jesteśmy bardzo zadowoleni. Jeżeli pogoda dopisze, to w przyszłym tygodniu może uda nam się wyskoczyć nad jezioro. A jeżeli nie, to będziemy dalej robić tę naszą rzekę. Kończymy na dzisiaj. Widzimy się już w następnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.